To patrzymy na niego już przez pewien pryzmat, bardzo ważny pryzmat. To pryzmat tego, który ten grzech odkupił. To pryzmat Jezusa Chrystusa, który przyszedł po to, żeby zbawić mnie. Który przyszedł po to, żeby przelać swoją krew właśnie za moje grzechy. I żal za grzechy będzie wtedy właśnie płaczem, ale płaczem, który jest płaczem z miłości. Płaczem nad swoim grzechem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że niektórzy ojcowie Kościoła wręcz uznawali, że nie ma żalu za grzechy bez płaczu, bez łez. A święty Augustyn, kiedy mówił o żalu za grzechy, to porównywał wręcz żal za grzechy do drugiego chrztu. Mówił, że człowiek, który jest odkupiony, który wszedł w tą tajemnicę męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa i stał się nowym stworzeniem, przez swój grzech osobisty upada. Niejako zarysowuje ten obraz, który Chrystus w nim odnowił. I jedyną szansą na to, żeby ten obraz znowu został odnowiony, już nie jest woda chrztu, bo drugi raz się ludzi nie chrzci, ale są właśnie łzy naszego żalu. Jest to wszystko, co czynimy z miłości do Boga, bo widzimy, kogo obraziliśmy. Widzimy, kogo miłość w jaki sposób nadszarpnęliśmy. Widzimy, co zrobiliśmy z tą miłością, którą Bóg nas obdarzył. Święty Franciszek od razu po swoim nawróceniu, trochę to śmieszne było, ale taka jest historia. Chodził po Asyżu i wołał, a właściwie biegał po Asyżu i wołał: miłość nie jest kochana. Właśnie takie uznanie tego, że ja nie kocham miłości, którą Bóg mnie obdarzył, to jest żal za grzechy. To żal, który wynika z miłości do Boga. To jest niejako ból duszy, który wynika z nienawiści do popełnionego grzechu. Trzeba to wszystko jeszcze... Przepraszam. Trzeba to wszystko jeszcze widzieć w perspektywie tego, co Jezus robi, kiedy pokazuje nam, czym jest szukanie grzesznika. Zobaczcie, jak Bóg wiele wkłada siły, jak wiele wkłada trudu do tego, żeby znaleźć grzesznika. Zobaczcie chociażby na przypowieść Pana Jezusa o zagubionej owcy, o zagubionej drachmie, o przy, na przypowieść o zagubionym synu marnotrawnym.
To wszystko Bóg czyni po to, żeby nas odnaleźć. Czyni to tylko i wyłącznie z miłości. Natomiast kiedy my, tak jak właśnie syn marnotrawny, w tym momencie, kiedy uznaje: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, wtedy wzbudzamy w sobie żal za grzechy. I ten żal jest konieczny w ogóle do tego, żeby uzyskać przebaczenie, aby człowiek mógł być rozgrzeszony. Katechizm Kościoła Katolickiego dla młodzieży, YOUCAT, mówi wręcz: bez rzeczywistego żalu, nawet po ustnym wyznaniu grzechów, nikt nie może zostać rozgrzeszony. Ale wierzymy jednak, że każdy z nas potrafi wzbudzić żal za grzechy. Oczywiście ten żal nie zawsze będzie doskonałym żalem. I tutaj dochodzimy do pewnego ważnego rozróżnienia, które daje nam chociażby katechizm Kościoła Katolickiego. Katechizm Kościoła Katolickiego rozróżnia żal na żal doskonały, a więc wynikający z miłości Boga do człowieka, oraz żal niedoskonały, który będzie wynikał bardziej ze strachu. Ze strachu przede wszystkim przed sądem lub strachu przed karą, która grozi człowiekowi za grzechy popełnione tutaj na ziemi. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że czasami możemy, może mamy wrażenie, że nie potrafimy w sobie wzbudzić doskonałego żalu. Na przykład, gdybym zapytał tutaj nawet nas obecnych, kto z nas płakał przy spowiedzi, to nie wiem, czy połowa z nas miała takie doświadczenie rzeczywistego płaczu przy spowiedzi. Albo nawet płaczu, nie wiem, w momencie robienia rachunku sumienia. Właśnie ten płacz, te łzy, które są dla nas oczyszczające, one są zewnętrznym, albo mogą być zewnętrznym wyrazem żalu za grzechy. Niektórym nas, nam się może, nas się może wydawać, że kiedy nie ma łez, kiedy nie ma takiego jakiegoś uczucia żalu popełnionego grzechu, że nie mamy żalu. Ale wystarczy właśnie to poczucie żalu, które wynika chociażby ze strachu. Ono jest wystarczające do tego, żeby rozgrzeszenie, żeby przebaczenie grzechów było skuteczne. Zobaczcie, że kobieta, która przychodzi do Jezusa w tym fragmencie Ewangelii, który przed chwilą odczytaliśmy, to kobieta, która zalewa stopy Jezusa wręcz takimi wielkimi ilościami łez, że te nogi Jezusa można tymi łzami niejako wytrzeć, że można je tymi łzami umyć. Potraficie wyobrazić sobie taką ilość żalu, taką ilość łez? Mi sobie trudno wyobrazić. Rzeczywiście musiał to być niesamowity szloch. Ale ten szloch, zobaczcie, do czego doprowadził. Doprowadził do tego, że Jezus powiedział słowa, które dla nas mogą być niesamowitym pocieszeniem. Ona Wiele miała darowane grzechów, dlatego bardzo miłowała. To jest niesamowite, że nie najpierw ona kocha i dlatego ma przebaczone grzechy, ale najpierw Pan Bóg przebacza grzechy i to jest dla nas inspiracją do odpowiedzenia miłością na miłość. Stąd dzisiaj, kiedy y, patrzymy na ten y, warunek dobrej spowiedzi, możemy się pytać, czy miłość Pana Boga znajduje odzwierciedlenie w mojej miłości. Chociażby przez taki prosty akt, jak akt żalu. Najprostszy. Wystarczy go naprawdę wypowiedzieć ustami, a przede wszystkim w sercu wzbudzić sobie taki akt żalu, który będzie skutecz-, który będzie skutecznie w jakiś sposób procentował, który będzie sprawiał, że grzechy, za które żałuję, będą mi przebaczone. I tutaj możemy przejść do drugiego ważnego warunku dobrej spowiedzi. To jest do postanowienia poprawy. Zobaczcie, że akt żalu to jest bardzo ważny akt, który jest naszym aktem. Postanowienie poprawy też jest niejako po naszej stronie, bo zobaczcie, że przebaczenie, odpuszczenie grzechów jest po stronie Pana Boga. Natomiast akt żalu i postanowienie poprawy to są akty, które czynimy my, jako ludzie słabi, jako ludzie grzeszni. Z autentycznego doświadczenia tego, że wiem, czym jest grzech, jak bardzo la-, ranię tego, którego kocham, budzi się także to, co nazywamy postanowieniem poprawy. Zobaczcie, nikt, kto żałuje za swój czyn, nie chce świadomie do tego grzechu wracać. Nikt z nas nie ma czegoś takiego, że nie wiem, w jakiś sposób obraża chociażby swoich rodziców albo osobę kochaną, nie wiem, narzeczonego, narzeczoną, dziewczynę, chłopaka, żonę, męża. Nikt z nas nie chce tego robić więcej. Proboszcza chociażby z naszej strony tutaj ksiądz Rafał podpowiada, ale to jest właśnie to, tak? Nikt z nas nie chce tego powtarzać więcej, a jednak i tak nam się to zdarza. I tak wracamy do tego samego. Zobaczcie na, taki, na taką prostą rzecz. Ile razy jest tak, że y, po spowiedzi mówimy, już więcej tego grzechu nie popełnię. Ba, nawet mówimy więcej. Już więcej nawet nie chcę stwarzać okazji do tego grzechu. Nie wiem, nie chcę się więcej spotykać z tym człowiekiem, z którym zdarza mi się, nie wiem, omówić, kogoś obgadać, plotkować. A jednak jakoś to wraca, wraca, wraca. Zobaczcie, że postanowienie poprawy jakby automatycznie nie jest, nie jest samym poprawą, bo nie jesteśmy automatami, które można nakręcić i które można sprawić, że więcej nie wrócą. Taka już jest nasza natura po grzechu pierworodnym. Niestety, ale skłonna bardziej do zła niż do dobra.
Ale na szczęście w tym postanowieniu poprawy jest jeszcze Pan Bóg. Jest naszym aktem postanowienie poprawy, ale jest Pan Bóg, który to postanowienie poprawy w nas wzbudza. I Pan Bóg, który w tym postanowieniu poprawy nas będzie wspierał. Potrzeba, byśmy chcieli chcieć. To jest czasami istota sprawy. Chcieć, chcieć zerwać z grzechem. Albo uczynić minimum, które potrafię do tego, żeby do tego grzechu nie wracać. Zobaczcie, jak to są rzeczy, które, jak często one nas dotykają, jak często się z nimi spotykamy. Zwłaszcza wtedy, kiedy przystępujemy do sakramentu pokuty i pojednania. Ale musimy mieć w tym wszystkim wyjątkową świadomość, że mój grzech, zarówno ten, który popełniłem w przeszłości, jak i nawet ten, który popełniłem, który popełnię, nie wiem, za dzień, za, za dwa dni, za, za tydzień, za miesiąc, że te grzechy zostały odkupione krwią Chrystusa. One wszystkie. Teraz tak naprawdę tylko to, na ile ja doświadczę tego, że one są przebaczone, że te grzechy zostały zmazane krwią Chrystusa, zależy właśnie od tych dwóch rzeczy. Od żalu za grzechy i od postanowienia poprawy. Zobaczcie też, że Pan Bóg w tym wszystkim nie zniewala nas. Właśnie te dwa akty pokazują nam, że Pan Bóg szanuje naszą wolną wolę, ale w tym poszanowaniu wolnej woli nie zostawia nas samych. Pan Bóg nawet dopuszcza grzech w nas. Po co? Po to, żebyśmy potrafili dostrzec, że sami nie damy rady, a po drugie, bo Pan Bóg widzi, że większą wartością jest człowiek, który jest wolny, nawet kiedy skłonny do grzechu, niż człowiek, który byłby niewolnikiem dobra. Człowiek ma te dwie przedziwne władze: rozum i wolną wolę. Za pomocą rozumu odkrywa, co jest piękne i dobre, a za pomocą woli wybiera albo chce wybierać właśnie to, co jest dobre i to, co jest piękne. Ale zobaczcie, jak często wybieramy to, co nie jest dobre, to, co jest złe i to, co nie jest piękne, to, co jest tą brzydotą, to, co jest tym, yy, właśnie tym zamazanym obrazem, tą karykaturą obrazu, który Pan Bóg nas stworzył. Ale na szczęście yy, właśnie sakrament pokuty i pojednania jest miejscem, w którym możemy doświadczać tego, że Chrystus odkupił nasze grzechy raz na zawsze. Nie zostawił nas samych, ale jednocześnie szanuje naszą wolność. Zobaczcie, że Chrystus przyszedł nie do tych idealnych, albo tych, którzy myślą, że są idealni, ale przyszedł do słabych i grzesznych. Przyszedł do tych, którzy potrafią uznać swoją słabość, swoją grzeszność, swój, swój grzech. To, w jaki sposób obrażają Pana Boga, drugiego człowieka i w jaki sposób niszczą samego siebie. Chrystus przyszedł właśnie do nich i to jest nasza jedyna nadzieja. Zobaczcie, że tą konferencję, tą modlitwę mamy w godzinie miłosierdzia. Tak naprawdę nie ma dla nas innej nadziei. Nikt z nas nie jest na tyle silny, by potrafił się tak spiąć w sobie i powiedzieć, że już więcej grzechu nie popełnię. Jedynie w Bożym miłosierdziu jest nasza nadzieja. Ale jednocześnie Pan Bóg wzbudza w nas zdolność do żalu za grzechy i do postanowienia poprawy. I ostatnia rzecz. Co roku w Wigilię Paschalną, tą wielką noc zmartwychwstania Chrystusa, Kościół oznajmia nam piękną prawdę. O zaiste konieczny był grzech Adama, skoro zgładził go tak wielki Odkupiciel. To jest kolejna nasza nadzieja. Zobaczcie, że hasłem tegorocznych przygotowań do Światowych Dni Młodzieży są słowa błogosławieni czystego serca, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. I rzeczywiście ten grzech w jakiś sposób sprawia, że nasze serce przestaje być czyste. Ale to nie znaczy, że Boże miłosierdzie przestaje działać. Boże miłosierdzie jest większe od naszego grzechu, od twojego i od mojego. I to Chrystus oczyszcza moje serce, a nie tylko ja sam działam, wzbudzam w sobie, nie wiem, jakieś takie nadzwyczajne siły, które by sprawiły, że moje serce będzie czyste. To Chrystus jest dawcą czystego serca. Życzę wam tego, kochani, z całego serca, żebyśmy doświadczali czystości serca oczyszczonego krwią Chrystusa. To jest ważne, żebyśmy zobaczyli, że grzechy, które popełniamy, są nam przebaczone, ale nie są nam przebaczone za darmo. Te grzechy zostały odkupione tym, czym, tym czymś, co jest najbardziej drogocenne w historii świata. Krwią Chrystusa. I też pamięć o krwi Chrystusa potrafi nam niejako ułatwić żal za grzechy i postanowienie poprawy. Bo kto z nas chciałby dalej sprawiać, żeby krew Chrystusa niejako marnowała się w naszym życiu? Amen.